Cześć, witajcie w shortach, czyli krótkich mini poradnikach z Battlefield Hardline. W pierwszym shorcie zajmiemy się szybszym bieganiem. Pewnie połowa osób oglądających ten materiał wywnioskowała, grając samemu, kiedy nasza postać biega szybciej, ale jednak mam nadzieję, że znajdzie się grupa ludzi, którym tym wideo pomogę. Zatem, aby w Battlefield Hardline biegać szybciej, nasza postać musi trzymać w swojej dłoni pistolet albo nóż. Tak dokładnie, wystarczy tylko zmiana głównej broni. Dla porównania przebiegłem 3 razy ten sam odcinek. Raz z główną bronią, raz z pistoletem, a raz z nożem. Sprawdźcie sami, jakie czasy osiągnąłem w tych trzech próbach. Sami widzicie, że taka prosta rzecz może się bardzo przydać, kiedy chowamy się przed wrogiem lub uciekamy z torbą dolarów. Pamiętajcie o kciuku w górę oraz subskrybowaniu kanału BFzone. Kolejne shorty już wkrótce. Do usłyszenia.
I just let you go.